No hej, podstawowego bana to ty powinnaś dostać za brzydkie słowa na streamie. Uśmiech i buziaczek. Mm.
Ale ja cię kocham, nieuczesana.
A ogólnie to wszystkich odbanować.
Jak cię kocham, nieuczesana, jak cię kocham, nieuczesana, jak cię kocham, nieuczesana. Ale bym się z tobą całował na usta, ale bym się z tobą całował na usta. Tak porządnie, całował się z tobą, później cię przytulił. Wygłaskał ci tą gwencję Menti Brandy. Ale bym ją całował, ale bym cię nią całował. Ale bym ją całował, ale bym cię nią całował na usta. Ale bym się nią całował, na usteczka, na usteczka bym się nią całował. Całowałbym się, całowałbym się z nią na usteczka. I przytulił się do jej plecków, wycałował jej policzki tutaj, wycałował jej usteczka słodziutkie, słodziutkie usteczka wycałował. Tutaj dał jej buziaczka policzek, w główkę, włoski. O kurde, jak ja ją kocham, ja ją kocham z całego serduszka. Nieuczesaną, kocham ją. To jest wielka miłość. To jest wielka miłość. Wielka miłość do nieuczesanej. Chcę całować twoje słodkie usteczka, nieuczesana, bo cię bardzo kocham i mi na tobie zależy. Na tysiąc procent.
Nie wpuścili Ksaja.
Nieuczesana, bardzo cię kocham na tysiąc procent i mi na tobie zależy.
Taka ciekawostka. No, nagrane całe, nie? No. I raz coś tam powiedziałeś, przyzna, to akurat zgadza się, a ogólnie stoi taka to cipa i nic nie mówi, nie?
Będę całował twoje słodkie usteczka, jak malinki, tysiąc razy.
<laughs> Więc kurwa, liczy.
Nie odpuszczę, bo cię kocham na tysiąc
Nie bejtujesz mnie chyba.
Raz to powiedziałeś tylko, ale yy, taka ciekawostka.
procent i mi na tobie zależy. Bardzo cię kocham na tysiąc procent i mi...
No, nagrane całe, nie?
A nieuczesana nie będę! <laughs> O kurde! O kurde! Nieuczesana mnie ogląda!
Wydaje
Tysiąc razy. Nie odpuszczę, bo cię kocham na tysiąc procent i mi na tobie zależy.
To ma mojego streama! Słyszę, myślałam, że ma sobie jakiś przegłos.
Nieuczesana, bardzo cię kocham.
Dawid Jasper. Ja mam chłopaka. Jestem w szczęśliwym związku. Bardzo mi miło, ale...
Kocham cię, zależy mi na tobie, nieuczesana!
Bardzo mi miło, ale...
Zależy mi na tobie, nieuczesana! Kocham cię! Nie odpuszczę, bo cię kocham, zależy mi na tobie!
Ja, ja już mam smutno.
Kocham cię na tysiąc procent, nie odpuszczę, nieuczesana!
To ja ci tłumaczę, jest. Jestem pewna, że któraś dziewczyna doceni, doceni twą romantyczną naturę.
Nie odpuszczę, bo cię kocham!
Pielęgnujmy, kochani, romantyzm w naszym sercach.
Nie odpuszczę, bo cię kocham, zależy mi na tobie!
Pamiętajmy, pielęgnujmy romantyzm w naszych sercach. To najważniejsze.
Kocham cię i nie odpuszczę, bo zależy mi na tobie!
Follow mam już leki przypał. Follow bot, bo mam boty. <clears throat> Boty mi spamują. To nie można mieć dwóch. Nie można, nie można, nie można. Nie można, nie można. Ktoś tam się potrzeba bo cię na czacie Jaspera. E, nie wiem już, bo gdzieś w jakimś tym, już raz dostałam shota, co Dawid Jasper mówi, <laughs> więc, No i... <laughs> Ale...
Kocham cię nieuczesana, zależy mi na tobie!
Ale ja mam jakiś, jakiś magnes, bo, bo dostałam raz shota właśnie, co Dawid Jasper mówił, ale kiedyś też dostałam, co mikrocypek <laughs> mówi.
Zależy mi na tobie nieuczesana, nie odpuszczę, bo cię kocham i zależy mi na tobie, zależy mi na tobie.
Więc ewidentnie, ewidentnie mam magnes na... Jestem magnesem na konkretnego typu osoby. <laughs> Obydwoje mówimy, Dawid, jaka różnica.
Kocham cię nieuczesana, zależy mi na tobie, nie odpuszczę, bo cię kocham.
No nic, nic, urocze, urocze. <clears throat> Znałem jedną dziewczynę, która mówiła o sobie romantyczna, imię Roman, nazwisko Tyczka.
I zależy mi na tobie nieuczesana.
Osoby typu Sigma.
Mi się, że za, za dwa, trzy lata znowu się pogodzimy.
Pamiętaj, miłość to piękne uczucie.
Mam taką szczerą nadzieję. No jak się nie uda, to chuj. Yy, on wie, że coś
Kocham cię nieuczesana, nie
Myślę, że jestem bardzo duża
się działo pomiędzy nami.
odpuszczę, bo cię kocham i zależy mi na tobie.
On wie, no. Ja na niego choćby chłopie, yy, nie wiadomo co się odjebało, nie
Kocham cię nieuczesana, zależy mi na tobie, nie odpuszczę, bo cię kocham.
To nie tak.
I zależy mi na tobie.
powiem na niego złego słowa, no bo yy, zrobił dla mnie za dużo w moim życiu po prostu, no.
<clears throat>
I pełnił, w pełni, pełnił i dalej pełni w nim bardzo ważną rolę, no.
Halo.
I tyle, jakby ja, choćby on tam pierdolił swoje kocopoły i tak
Siema, co chcesz?
Nie, no nie chcę imionami mówić, nie, ale że często można zaobserwować, że jak ktoś ma jakiś coś zawdzięcza jednej osobie, to chociażby srała na niego, wyjebała się, to i tak będzie murem stała.
Kocham cię nieuczesana, nie odpuszczę, bo mi zależy na tobie. Kocham cię nieuczesana, kocham cię, zależy mi na tobie. Zależy mi na tobie nieuczesana, nie odpuszczę, bo cię kocham.
No z jednej strony piękna cecha, prawda, bo to jest lojalność, wdzięczność, jakaś tam, wiesz,
I zależy mi na tobie.